Oto jedyny pasiak, jakim aktualnie dysponuję, ale wkrótce moja kolekcja ma się powiększyć. Natalia Janoszek zapowiedziała, że zamierza wytoczyć mi proces. Zapraszam na specjalne wydanie Dziennikarskiego Zera. Jak widzicie, strasznie się przejąłem. Wiadomość dnia jest taka, że Natalia Janoszek żyje. To jest dobra wiadomość, bo trochę zaczynałem się obawiać, czy wszystko jest w porządku, bo zakopała się na dwa tygodnie pod ziemię, do jakiejś dziury. No i wiadomo, że jak się przebywa za długo pod ziemią, w jakiejś dziurze ewentualnie, no to można umrzeć z powodu braku tlenu. Więc dobra wiadomość jest taka, że Natalia Janoszek żyje. Zła wiadomość jest taka, że faktycznie zaczęło brakować tlenu i doszło do niedotlenienia mózgu. Jak wiadomo, mózg niedotleniony i mózg dotleniony to dwa różne mózgi. Otóż nasza Natalia, nasza kochana bollywoodzka gwiazda, uznała, że jakoś się bronić musi. I ja to rozumiem. Kiedy człowiek taki jak Natalia się broni, są dwa warianty do wybrania. Można rzucić monetą. Albo jest to udawana skrucha, albo jest to zapowiedź procesu sądowego. W tym wypadku rzut monetą, no i wyszło na to, że będzie zapowiedź procesu e, sądowego, o czym oświadczyła na swoim Instagramie, obserwowanym przez e, blisko dwa miliony ludzi. Na swoim Instagramie Natalia Janoszek oświadczyła, że nie ma zgody na hejt. Ja z kolei tutaj oświadczam, że nie ma zgody na fake, bo kłamstwo ma krótkie nogi, nawet krótsze niż Natalia Janoszek. Niektórzy uznają, że to zdanie, które właśnie powiedziałem, jest chamskie, z czym w zasadzie się zgadzam i nie będę polemizował, aczkolwiek uważam, że zdanie to jest zasadne, gdyż mówimy o naszej uczestniczce, naszej reprezentantce w wielu konkursach piękności, o których nikt wcześniej nie słyszał. Przypominam, że na jednym z tych konkursów Natalia wygrała nagrodę, nie za urodę, tylko za ładną sukienkę. Do teraz nie rozumiem, dlaczego nie, na scenę nie weszła osoba, która uszyła tą sukienkę, tylko właśnie Natalia. No ale w każdym razie wygrała sukienkę i wy, drodzy widzowie, bardzo słusznie zauważyliście, że tam była literówka w momencie, gdy Natalia odbierała nagrodę, bo było napisane, że to nie jest za najpiękniejszą suknię, tylko tam była literka R dodana, co oznacza, że To tak jakby ta nagroda była za to, że podczas tego wieczoru Natalia Janoszek najbardziej urosła na tej scenie. Co przecież widać, że nie jest prawdą. E, no. Tak, to też było chamskie, ale wciąż uważam, że zasadne, do czego jeszcze nawiążę w puencie tego odcinka. Swoją drogą zawody y, polegające na tym, że sprawdzamy, kto najbardziej urośnie podczas zawodów, byłyby serio pojebane. Chyba bym oglądał. Dobrze, przejdźmy przez to oświadczenie. Z uśmiechem na ustach, rzecz jasna. W dniu dwudziestego trzeciego piątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego w swoim materiale wideo pan Krzysztof Stanowski postanowił bezprawnie i bezpodstawnie naruszyć moje dobra osobiste. Przedstawił w nim informacje nieprawdziwe, mylące opinię publiczną, a po, poprzez brak ich rzetelnej weryfikacji skierował oszczerstwa i pomówienia wobec mojej osoby. Wystarczyło napisać wobec mnie, a nie wobec twojej osoby. No ale spoko. Każdy ma prawo do wyrażania swojej opinii, w tym negatywnej oceny czyichś dokonań zawodowych. Tu się muszę zatrzymać po raz pierwszy, gdyż ja, droga Natalio, nie wyraziłem żadnej negatywnej opinii na temat e, twoich dokonań zawodowych. Otóż ja stwierdziłem, że ty nie masz dokonań zawodowych. E, to jest wyraźna różnica. E, na przykład uważam, że pan Zdzisław Pasikonik nie gra w reprezentacji Polski i nie jest dobrym napastnikiem reprezentacji Polski. Natomiast Arkadiusz Milik gra w reprezentacji, ale słabo i jest słabym napastnikiem reprezentacji Polski. No i w tym, ty w tym porównaniu jesteś Zdzisławem Pasikonikiem, a nie Arkadiuszem Milikiem. Mam nadzieję, że załapałaś to rozróżnienie. Bo nie ma zgody na fake. No właśnie. Mm, ale idźmy dalej przez twoje pismo. Swoją drogą włącz komentarze na Instagramie, daj swoim fanom e, wyznać ci miłość. Przecież oni nie, od dwóch tygodni nie mogą tego robić. No dobrze, idźmy dalej. Na tym, te, na tym polega też praca prawdziwych dziennikarzy starających się dociec prawdy. Okej. Krytyka nie może jednak zmierzać do ośmieszenia i zniszczenia e, innej osoby. W imię wolności słowa nie można bezkarnie oczerniać, mówić półprawd. A, półprawd to już takie a, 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 czyli już sama przyznajesz, że uuu, i wyzywać drugiego człowieka. Co pan Stanowski uczynił wielokrotnie w swoim materiale? Ja cię tylko nazwałem blagierką. Bez przesady, że to takie znowu wyzwisko. Na kulturę hejtu nie powinno być niczyjej zgody. W moim przypadku pan Stanowski oparł swój nierzetelny materiał na medialnej tezie, iż moje osiągnięcia były wymyślone.
Nie no, przyznałem ci nagrodę I F A, nawet pokazałem, jak wyglądała. W przeciwieństwie do nagrody I F A. E, chcąc za wszelką cenę tę tezę uzasadnić, mijał się z prawdą, prezentując tendencyjnie i wybiórczo fragmenty moich wypowiedzi, by pasowały do jego tezy. Ty to wyślij mi jakieś na maila fragmenty, gdy mówisz, że nie jesteś gwiazdą Bollywood, bo może ja po prostu tendencyjnie ich nie umieściłem, a wszystko wtedy się rozwiąże. Po prostu napisz, że nie jesteś. Znaczy napisz, napisz mi maila z tymi fragmentami wywiadów czy czegoś. E, bo może rzeczywiście wybiórczo potraktowałem fragmenty twoich wypowiedzi. Ale to jeśli tak, to nieświadomie. Każde bezprawne działanie naruszające dobro osobiste wymaga reakcji. Dlatego po wnikliwym przeanalizowaniu tych materiałów przez kancelarię prawną, po ich konfrontacji z dokumentami i dowodami potwierdzającymi brak rzetelności oraz brak zgodności z faktami z mojego życia zawodowego, podjęłam decyzję o złożeniu w dniu dzisiejszym pozwu przeciwko panu Krzysztofowi Stanowskiemu. Ładnie mnie określa Natalia, zawsze pan Krzysztof Stanowski, przypomina mi się cytat z Wojciecha Łazarka, chociaż dupcia poszarpana, ale zawsze proszę pana. Powiedz mi, Natalia, jedno, bo tego trochę nie mogę zrozumieć. Czy ty potrzebowałaś dwóch tygodni, aby z kancelarią prawną konfrontować dokumenty i dowody, w których stwierdziliby, że jednak jesteś gwiazdą Bollywood? Czy ty wyobrażasz sobie, że ja dzisiaj nagrywam odcinek, że Tom Cruise nie jest gwiazdą Hollywood? Mówię, że nie jest, że on to wszystko zmyślił. I on potrzebuje przez dwa tygodnie konfrontować dokumenty ze swoją kancelarią prawną, żeby rozkminili, czy on jest tą gwiazdą, czy nie jest? Bo mnie się wydaje, że poszłoby to trochę szybszym torem. Trochę inaczej. Ty dwa tygodnie siedziałaś nad jakimiś papierami z prawnikami i analizowałaś, czy jesteś gwiazdą i czy nie wymyśliłaś swojej kariery? Zrobiliście jakąś komisję wewnętrzną i stałaś na jej czele i doszliście po dwóch tygodniach do wniosku, że to są jednak półprawdy? Dobra. Bardzo żałuję, że nie napisałaś, co było nieprawdziwego w moim materiale. Gdzie są te moje przekłamania? Ja na twoim miejscu, znaczy nie na twoim miejscu, na twoim miejscu to bym siedział cicho, ale na, gdybym był kimś, kogo pomówiono o zmyślenie kariery i nagrano na temat tej osoby zupełnie nieprawdziwy film, pełen kłamstw i oszczerstw i półprawd, no to bym je wszystkie wyszczególnił. Bym wypunktował dokładnie, w którym miejscu powiedziane jest kłamstwo. Zrobiłbym całą listę, bo przecież procesy się ciągną latami, a jak rozumiem, tobie chodzi o to, żeby już teraz wszystkim pokazać, że ja pierdolę bzdury. No to jeśli tak, no to powinnaś po prostu od razu wyłożyć kawę na ławę i zdemaskować mnie. To by był, to by było dobre, że ja miałem zdemaskować ciebie, a ty byś zdemaskowała mnie. Jak w uprowadzeniu Agaty. Miał być w pierdol, a będzie w pierdol w drugą stronę. No więc zrób to. Nie chowaj się za takim pismem, w którym nie ma ani jednego konkretu. Napisz, co nieprawdziwego jest w moim materiale, a co prawdziwego jest w twojej karierze. Ja się zgadzam z jednym. Być może ta babka w czerwonym kostiumie kąpielowym siedząca na piachu to nie ty. To znaczy są dyskusje pomiędzy wieloma moimi znajomymi, niektórzy cię nawet znają, czy to ty, czy to nie ty. Niektórzy twierdzą, że ty, a niektórzy, że nie ty. I tu nie ma między nami pełnej zgodności. No ale to przecież z mojej strony ukłon, że dodałem ci tą rolę. Jeśli to nie byłaś ty, to chociaż masz te pięć sekund w tym filmie, a jak to nie byłaś ty, to, to nie masz. Więc to chyba nie o to chodzi, bo to jeśli z mojej strony był dowód na mm, brak staranności, no to ten, ta, ten, ta ewe-, ewentualna moja wpadka jest tylko na twoją korzyść. Bo gdybyśmy tą babkę w czerwonym wycięli i uznali, że to nie ty, to by się okazało, że ta mewa, która tam była, miała większą rolę od ciebie. To trochę słabo. E, tak mi się wydaje przynajmniej. I słuchaj, teraz mam propozycję. dziewiętnastego czerwca lecę do Mumbaju. I postanowiłem sobie, że przeznaczę potencjalnie sto tysięcy złotych na cel charytatywny. Mianowicie przejdę się ulicą Mumbaju i spytam stu napotkanych osób. Pokażę im twoje zdjęcie i poproszę, żeby powiedzieli, jak się nazywasz. Za każde odgadnięcie, jak się nazywasz, zapłacę tysiąc złotych. Więc sama rozumiesz, jakie to ryzyko z mojej strony. Jeśli sto osób powie, że nazywasz się Natalia Janoszek, wówczas będę musiał zapłacić sto tysięcy złotych. Wprawdzie na teraz czuję, że nigdy moje pieniądze nie były bezpieczniejsze, ale może się okazać, że jest zupełnie inaczej, że to ty masz rację, że podbiłaś Bollywood. Mało tego, jestem skłonny, pff, skłonny, zapraszam, zapraszam kogoś z twojego teamu, żeby był bezstronnym obserwatorem tej sondy, żeby sprawdził, czy nie doszło do manipulacji, że na przykład przepytamy pięćset osób, czterysta będzie cię znało, a my wybierzemy tylko te sto, które cię nie zna i powiemy, że o, nie znają jej. Możesz nawet ty sama z nami polecieć. Mało tego, teraz publicznie deklaruję, kupuję ci bilet w biznes klasie. Leciałaś kiedyś biznes klasą do Indii? No więc możesz polecieć biznes klasą do Indii. Kupię ci bilet i będziesz bezstronną obserwatorką sondy ulicznej. O ile nas nie zadepczą twoi fani wówczas. I sprawdzimy, czy jesteś tam znana. Chcesz pomagać? Myślę, że chcesz pomagać. Opowiadałaś o pomaganiu, więc pomyśl, sto tysięcy złotych. Może być na pomoc polskim dzieciom, a może być na pomoc Indiom.
Ja się bardzo cieszę na ten proces i mam nadzieję, że to nie jest tylko taka zagrywka medialna, że zapowiadasz decyzję o podjęciu kroków prawnych, tylko że naprawdę ten proces wytoczysz i że naprawdę spotkamy się w sądzie, bo chciałbym porozmawiać na poważnie z tobą przed sądem, a więc pod przysięgą, jak w Polsce finguje się karierę. Chciałbym, abyś pod przysięgą powiedziała o swoich filmach, o swoich followersach na Instagramie, o kolacji za milion dolarów. Bo wiesz co, tak się składa, że dzisiaj nagrałbym dużo lepszy odcinek o tobie niż te dwa czy trzy tygodnie temu, ponieważ e, wielu różnych ludzi się do mnie zgłasza z przeróżnych firm, które miały z tobą w ten czy inny sposób do czynienia. I oni dodają mi fantastycznych szczegółów do tej całej opowieści. E, I dopiero teraz można odmalować tak naprawdę twoje życie i wszystko, co się w nim działo. Więc bardzo bym chciał, żeby to się wydarzyło na sali sądowej, bo ty tego potrzebujesz, chcesz, żeby ludzie się dowiedzieli, że to wszystko nieprawda, co ja mówię, a ja też tego potrzebuję, bo napisałeś, że to nieprawda, co ja mówię, więc jakby jest słowo przeciwko słowu, no musi ktoś z tego wyjść zwycięsko. A wiesz, dlaczego na tym mi zależy? Bo ten filmik o tobie stał się taką w sumie śmieszną, ale głupawą ciekawostką. A to jest coś więcej, bo to nie jest historia ciebie i twoich rzekomych ról. To jest historia, która dzieje się dzisiaj bardzo często. To jest historia naciągania różnych firm na płatne współpracę, na kampanie reklamowe. To są realnie pokrzywdzone firmy i pokrzywdzeni ludzie. To są realnie zarobione pieniądze na niczym, na oszustwie, tak twierdzę, że zarobiłaś dużo pieniędzy na współpracach, których mieć nie powinnaś. I ktoś się dał ci naciągnąć. I takie mechanizmy powtarzają się non-stop. I warto, by o nich mówić. Po prostu. To jest też historia o aktorach i aktorkach. O ludziach, którzy ciężko pracowali, by osiągnąć sukces w swoim zawodzie. Kończyli szkoły, chodzili na castingi, edukowali się. A ty się wepchałaś w kolejkę. Wepchałaś się w kolejkę i powiedziałaś, ja jestem aktorką. Nawet nie wyobrażasz sobie, ilu aktorów i aktorek, ile piosenkarzy i piosenkarek do mnie pisze z podziękowaniem, że zostałaś zdekonspirowana. Ci ludzie czekali na coś takiego, bo czuli się robieni w balona. Więc to nie jest historia o Natalce, która chciała być księżniczką, a tak naprawdę e, pracuje w sklepie mięsnym. To nie o tym. To jest historia o inżynierii finansowej i o naciąganiu ludzi na kasę kosztem innych ludzi.
A poza tym będziesz jedyną w Polsce osobą z sądowym potwierdzeniem zmyślenia kariery w Bollywood. To też fajne. Może jak dają jakiś certyfikat. W końcu byś miała coś prawdziwego. Ja...
No co ty, co ty?
Ja tylko żartowałem.
Nie ma, żartowałem, pakuj to szybko.
Szczoteczkę mogę zabrać?
Możesz.
Kubek?
No pakuj do środka.
Odżywkę? Nie.
Raz, dwa, nie mamy całego dnia.
Czy... Czy pan... Czy pan aby na pewno jest prawdziwym policjantem?
Tak, tak.